Mam takie pytanie do sztabu Rafała Trzaskowskiego. Czy ten gość, który rozwala elewację na budynku mojego biura poselskiego, a jednocześnie w tym budynku znajduje się siedziba regionalna Prawa i Sprawiedliwości, czy on od was dostaje pieniądze? Bo po tym nagraniu zobaczycie, jak przyznają się dzieciaki w Bydgoszczy do tego, że dostają pieniądze za zakłócanie wiecu Karola Nawrockiego. No, powiem szczerze, to zaczyna przypominać lata trzydzieste w Niemczech, gdzie opłacane bojówki likwidują konkurentów politycznych. Bo dzisiaj mamy sytuację, gdzie nie tylko hejt leje się w internecie, opłacany przez spółki Skarbu Państwa czy przez zagranicę, ale również, jak widzimy, już zaczyna wychodzić do rzeczywistości. Co dalej? Będziecie opłacać ludzi, żeby bili innych na wiecach Karola Nawrockiego, a może samego Karola Nawrockiego mają pobić albo coś mu zrobić? Wy jesteście zdolni do wszystkiego.
Cała Polska za Rafałem.
Super. A to jest kod?
Vamos Polska.
To jest kod?
To jest kod.
A też płacą? Płaci wam kod, czy nie?
Płaci, no.
Płaci?
Stówkę.
Stówkę?
dwieście złotych, no. dwieście stówkę.
Ale naprawdę?
Naprawdę.